Tak jest to. Dyżury radnej, widzi Pan. E, pani Beata tak sporządziła plan dyżurów. Zmieniła Panu imię i nazwisko. Sroka Krzysztof. Pisze, imię imię Pan ma Sroka, a nazwisko Pan ma Krzysztof. Zgadza się Pan tak z tym? Że tak Panu zmienili? W styczniu Pan miał odwrotnie się nazywał Pan. I to Pani Beata tak sporządziła, zbiora Rady Miasta. Cieszy się Pan z tego, czy nie? Czy Panu to obojętne? Nie, no, no. błąd, to no. mówi, no Nie, to jest błąd. No to tak samo są, wszędzie nazwiska, nazwiska są pisane pierwsze, prawidłowo powinno być tutaj no, no, i, no bo Pan nie był potem tym dalszej części tego tej, tej głosu, e, sesji wtedy, jak było już głosowanie na tego na honorowego obywatela. Pan, miałem, musiał, pan, musiał pan już. Wróciłem, no no. No no. No Mówił Kłosi... pan, że pan zwolniony był. No i tylko, no. to panu przewodniczącemu Mówił no, no. że po 12 będę musiał. No no, na... mówię, tylko był pan na tym głosowaniu z to, tą tężnie, To że to będą budować, znaczy tylko jak będzie przetarg odpowiedni, nie? Tak, tak, no, tak, Bo już nie unieważnili jakiś przetarg, nie? Tak. Za drogo da, za dużo chcieli, nie? I teraz tak. co szukać będzie może tańsza, jak się tak. znajdzie. Tak. Albo mniejsza ten, ten może być. Nie musi być taka Ale wielka. Podobno, będzie... nie, wolno, nie, można nie może ten, być za, ma za mała. Nie, że w tym nie wolno zmniejszać rozmiaru, bo to jest. A już taki. Jest. A, bo taka A, jest dotacja. Jest dotacja obejmuje ten cały kompleks. A, jakiś ten. Yy, tak, burmistrz tłumaczył, że. A, że tyle jest, jakiś procent dała dotacja i tyle trzeba musi być, takie być, no. jak jest założone, nie? Tak. No i jak pan się to... ten zapatruje, jak pan na to, to z, z, z czym czy pan prezydent się tym zasłużył dla bochni, że, że tytuł honorowego tak no. dał? Trudno się. Pan burmistrz wystąpił. No, pan, wniosków, no ale 15 to... radnych poparło. Pan akurat. Nie, nie był obecny, no ale... Byli przeciwni, a byli nie... Znaczy no też... nikogo nie było. wstrzymała się jedna osoba. No, pan ten Eugeniusz się w, nie w ogóle osoba, nie. nie chciał się odzywać i jedna ani... Jedna osoba się tylko wstrzymała. Trzyma... Nie, czy, czy przeciw jedna pani była, nie? Nie. nie. Czy wstrzymała się jedna, jedna pani? Jedna osoba się wstrzymała. Wstrzymała, a... A tam ci osoby nie ogóle brały udziału w głosowaniu. Obecni byli, ale nie brali udziału. Tak, tak no. że, że takie, no ale trochę dziwne, no bo jakie tu ma ten ten, że to, piszą w internecie, że to na kredyt jakiś taki ten, że dopiero wykaże się czymś dla bochni pan prezydent. Takie jakieś dziwne to, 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 to całe, no. no ale co zrobić, no tak? Się okaże jak pożyjemy, zobaczymy. Co to da. Wczoraj widziałem pana w kościele. W Pawła. No ale ja pana nie widziałem. A ja pana widziałem. A no bo. Schowany pan był za filarem. Ale później pan zniknął. No już do końca nie byłem, już za długo A, to no, było. Pan. Żałuj pan, że nie był pan do końca. Byłem na takim czymś w Mikołaju, to też tak długo trwa takie tak podobne. do 21. No też tak było długo, no, ale teraz już nie mogę, nie chciałbym się tak długo siedzieć już za dlatego... Mikołaju to jakoś takie jest, bardziej to jakoś tam jest... Y, przyciemnione światła. Tam tak tam później mówi, że przyciemniali to. Ale... Tak. No ale to to jest trochę inny. To jest stary kościół, a to jest taki nowy inaczej zrobione. Tak szerokie to wszystko. Ale jest to bardzo dobrze, Bardzo dobre. No.